Hej kochani, e, to, to my Music Dragons L P S.
Say we act too young, but we know that we're just having fun, ignoring all the wrongs of society. Forget about the stress and anxiety.
Pierwszy filmik. Tak, to jest y, powitanie kanału, posuń się. To jest powitanie kanału, no i może na początek przedstawimy nasze maskotki. To jest Ryan.
A to jest Tiger.
Normalnie mów!
A ty to co? Moment, bo za moment wracam.
Komputer mi klika.
Moment, bo, bo tutaj muszę proszę sobie poprawić.
Eee,
Już.
no to to jest Ryan.
To jest Tiger.
Eee,
I jesteśmy bliźniakami. Nie no, żartuję.
no i to jest, to są nasze maskotki kanału właśnie. Ehm, no dobra. Dlaczego taki dzwonek? Bo mi to sieć przechodzi. Halo?
Będziemy tutaj na tym kanale nagrywać filmiki z pet shopami. No. A ja będę wrzucała Minecraft.
Będę wrzucała, jak hasła nie zmienię. No dobra, no to teraz może wytłumaczymy, jak powstała nazwa. Tylko zrobimy cięcie. Nazwa kanału powstała w ten sposób, że ja lubię muzykę, a ona lubi smoki.
W tym dniu. Smoki, smoki, smoki. Nie, odkleję się.
No i na początku chciałyśmy mieć serduszko Music Dragons L P S, serduszko.
Serduszko w nazwisku.
Tak, e, tutaj pewnie wam się to wyświetli, jak chciałyśmy mieć, ale niestety nie można było dodać takich znaków specjalnych, e, więc no musi, musiałyśmy na coś zmienić te serduszka, bo koniecznie musiałyśmy, chciałyśmy też mieć jakiś znaczek na początku i na końcu, więc e, postanowiłyśmy, że damy tu X.
Jestem Illuminati. Ostrzegam, ten, ten film może zawierać mnie.
Uj, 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 uj.
E, no dobrze. To teraz możemy zrobić jeden taki wyjątek. Czekajcie.
Minecraft, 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 Minecraft.
Możemy zrobić taki jeden wyjątek i powiedzieć, kim jesteśmy. E, no dobrze.
Rękę mi widać.
No i to jest nasz pierwszy filmik. Mamy nadzieję, że odnie... Czekaj, przesuń się. Że odniesiemy jakiś sukces. Będziemy nagrywać nie tylko razem, bo...
Moment, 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 moment.
Um...
Odkleja mi się tam, tam, tam. Cicho.
Biję cię, <laughs> biję. Teraz ja przejmuję ten kanał.
Y, ale czekajcie, no właśnie, musimy to oddalę i gadamy już normalnie. Y, będziemy tutaj wstawiać filmiki razem, ale
Moment, muszę uciec.
Nie tylko, nie tylko.
Bo ja będę sama nagrywała Minecraft.
A ja będę sama może nagrywać teledyski.
A i Minecraft jak się zainstaluję program.
Tak.
Bo jeszcze sobie nie zainstalowałam.
No. Pewnie wam trochę gadaninki naszej przyspieszymy. Dobra. Cięcie.
Trzymaj się.
może jeszcze będziemy nagrywały challenge różne albo vlogi, ale takie bez twarzy oczywiście. Tylko takie, takie do, nie, nie pet shopowe.
Pet Shop.
Dotąd tak, y, do ramion tak jakby, no.
A, tak.
Czekajcie, może wam pokażemy jak cięcie. <laughs> No tak, tak będziemy nagrywać, tak, tak, do, tak, tak dotąd.
No tak dotąd. Moja super koszulka. Moja super koszulka.
Tak dotąd. Y, teraz może odpowiemy na najczęściej zadawane pytania, czyli y, w jakim programie montujecie?
Będziemy montować w Movie Makerze i jeszcze w jednym programie, którego po prostu nie chcemy zdradzać. Yy, no dobrze, drugie pytanie, jak macie na imię? Ja nie powiem. Jak ty nie mówisz, to ja też nie mówię, chociaż pewnie większość pytań jest zadawana na kanale The Lexi L P S, więc niestety.
Ja nie podaję imienia i git.
Ile macie lat? Na tym kanale też nie podajemy.
No ale ja mam więcej od niej.
Oczywiście. Znaczy lat, no nie, ale...
No miesiąc, no, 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 no tak.
Możemy powiedzieć, kiedy się urodziłyśmy, ale bez roku. Ja dziesiątego listopada.
Może dwudziesty.
Tak.
Bez roku.
Czekajcie.
Kolejne pytanie to ile macie L P S? Ja mam około dwieście siedemdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt.
A ja mam tak, nie wiem, ze sto, tak nie wiem, nie liczyłam.
No.
E, dobra, kolejne pytanie. Jaki jest wasz ulubiony kolor? Fioletowy, czarny? Czarny. Czerwony. Czarny. Czerwony. I believe I can fly. No i chyba już dwa ostatnie pytania.
Wymieniacie się L P S? Nie.
Nigdy.
Nie, nie, nie. Nawet powtórką.
Jakbym miała dziesięć powtórek, to bym się nie wymieniła. No może z jakąś blisko osobą, na przykład z tobą, jakbyśmy się znały, widziały i znały w realu. Ja, mi jest po prostu szkoda tych pet shopów.
No mi też, kurde.
I ostatnie pytanie to... Które...
To jest bardzo prywatne.
Nie.
Czy pokażecie kiedyś twarz?
Nie! Zrozumcie to wy tam. Nigdy nie pokażemy twarzy. To jest prywatne. Pozwalają mi mówić jak kwacza. No.
Już selekcji przypomniałam. Ryan, jak już. Tiger! No więc jeszcze jest tak, odpowiadamy teraz w tym filmiku na wszystkie hejty. Nas to nie rusza i nie mamy zamiaru odchodzić z YouTube'a z powodu hejtów. Mm, nam to po prostu nie przeszkadza.
Zwykle zwyczajnie usuwamy te komentarze lub blokujemy te osoby. Ja nie dostaję żadnych hejtów, tylko jeden dostałem. Fajnie masz. No wiem, bo wiesz, ty masz więcej subskrypcji, jesteś moją wie.
Tego nie założysz. Założę. Nie, założę. I love my kupiłam. Ja jestem taka blada, teraz przy tobie. Wiem. Się też nie opaliłam, przecież że
Wyrwałam ciągle na brzuch.
I jeszcze mam jedno pytanie.
Poczekaj, Boże, co to było? Nie wiem, poczekaj, no bo miałam. Mm. Czekajcie, ja sobie muszę to przy...
I pytanie, czym nagrywacie?
Ja fonem.
Ale czym będziemy nagrywać ogólnie na ten kanał? A pa-
Aparatem. A jeżeli ty będziesz sama, to albo będziesz programem do nagrywania na fonie? Nie, na komputerze. W sensie takim, że ekran. Albo właśnie telefonem. Chociaż i będziesz musiała sobie Bluetooth przesłać na komputer. No i telefonem moim raczej rzadko będziemy na ten kanał nagrywać. Mm, może jakieś mm, vlogi czasami. No czasami, albo krótkie info, jak gdzieś jedziemy i nie mamy czasu włączyć aparatu i się bawić w takie rzeczy.
No i w tym filmiku było zawarte takie mini Q and A, korka.
Minki. Minki.
Dobra. Yy, tak.
Yeah! Mini Q and A.
To jest mini Q and A, żebyście już nie zadawali tych pytań. Em, naszego Skype'a założymy niedługo i w opisie, myślę, będzie nazwa. Maila, mail też będzie nazwa.
Ty, może kiedyś zrobimy jakiś konkurs? Nie wiem, ja bardzo dużo subskrypcji.
Hi, hi, hi.
Ja mam prawie sto na moim kanale.
<laughs> Brawo. Dobra, no to tyle. E, to pa!
Patrki.
Ty idziesz w tamtą stronę, a ja w tamtą.
Czyli, że tak się wymieniamy.
No.
Moment, bo tutaj mi się odkleja. Trudno!
Pa!
Nara! No i mi się odkleiło.
Czekaj.